Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj garnek z powłoką nieprzywieralną 24 cm na 11 wysokości. Jest to garnek 3,1 litra. Kod tego garka to KH3835. Wpisując ten kod na naszej stronie można znaleźć bezpośrednio ten garnek. Tak wygląda opakowanie tego garka. Nic szczególnego, wygląda tak jak każde opakowanie z firmy KINGHOFF. Pokażemy, jak to wygląda na żywo. Kartonik jest już pusty, więc odkładamy go na bok, żeby nam nie przeszkadzał. Tutaj mamy zabezpieczenie gumką, żeby to nam nie latało w czasie transportu. I tak, pierwsza rzecz to jest szklana pokrywka z metalowym wykończeniem, z metalowym rantem. Rant jest w chromie, więc ładnie się świeci. Rączka też jest chromowana, plus mamy tutaj taki dodatek z tworzywa sztucznego antypoślizgowego. Nie powinno nam wylecieć z dłoni. Bardzo dobrze się trzyma nawet na jednym paluszku. Nie jesteśmy w stanie tego upuścić. Odkładamy pokrywkę na bok. Pokażemy sam garnek, bo to jest najważniejsze w sumie. Tutaj jeszcze zanim pokażę garnek, mamy tak kartę gwarancyjną, którą dołącza zawsze producent. I tutaj mamy oczywiście inne produkty z tej samej serii, czyli z powłoką nieprzywieralną, które też można znaleźć u nas na stronie. Tutaj mamy symbole tych produktów, na przykład KH3831 to jest właśnie coś podobnego. Tutaj jest ten nasz garnek KH3835. Tu mamy już większy garnek, tu są inne garki, tu są jakieś patelnie i że tak powiem jakieś tam, co tu mamy, brytfanki. I teraz oczywiście ten garnek. Garnek tak samo ma chromowane rączki i te z tworzywa sztucznego rączki z taką antypoślizgową powierzchnią. Nie powinno nam to uciec z ręki. Garnek prezentuje się mniej więcej tak. Jest on dostosowany do wszystkich typów kuchni. Jeszcze zaraz to sprawdzimy. Wszystkich typów, ale chyba poza kuchenką indukcyjną. Niestety nie mamy tutaj namalowanej sprężynki, więc jest to rzecz, która nadaje się na kuchenkę gazową, elektryczną, ale niestety nie na indukcyjną. Tutaj mamy wnętrze tego garka. Jest on dosyć gruby, w sumie w miarę ciężki. Tak on się prezentuje. Założoną pokrywką jeszcze pokażemy. Jest to coś takiego. Za tanie pieniądze można kupić naprawdę porządny garnek. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście do robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.